Cześć, witajcie na kanale, ja jestem Daniel, a Was zapraszam na Gram Kultury. Dziedzictwo Jowisza nie otrzyma drugiego sezonu. Netflix nie widział przyszłości w serialu, który zadebiutował na platformie siódmego maja i nie czekali nawet miesiąca na ogłoszenie anulowania produkcji. Jest to niezwykle dziwna sytuacja, gdyż serwis rzadko pozbywa się swoich seriali w tak szybkim tempie. Choć powody skasowania serialu nie są znane, to można przypuszczać, że wpływ na to miał kiepski odbiór widzów i krytyków, który przełożył się na nie najlepszą oglądalność. Dodatkowo wyprodukowanie ośmiodcinkowego sezonu kosztowało aż dwieście milionów dolarów. Tym samym Netflix zdecydował się anulować serial, rozwiązując kontrakty z aktorami. Dobrą wiadomością dla fanów Dziedzictwa Jowisza i twórczości autora komiksów Marka Millara jest zapowiedź spin-offu. Platforma nie chce rezygnować z tego świata i zamierza go rozszerzyć o nowe produkcje. Twórcy planują stworzenie antologii, w której serial będzie przedstawiał innych bohaterów i wydarzenia rozgrywające się w tym samym świecie. Pierwszym z nich będzie Super Crooks, który również będzie adaptacją komiksów. Nowy serial opowie o przygodach grupy złoczyńców, przestępców i złodziei, którzy łączą siły, aby przeprowadzić największy napad w historii. Banda chce udowodnić, że zbrodnia może popłacać i nie cofną się przed niczym, aby zrealizować swój cel. Super Crooks jest na wczesnym etapie produkcji, więc żadne szczegóły o serialu nie są na razie znane. Obsada serialowej wersji The Last of Us powiększyła się o nową aktorkę. Do Pedro Pascala i Belly Ramsey dołączyła Marli Dandridge, która użyczyła głosu postaci Marlene w grze. To pierwsza aktorka z gry, którą zatrudniono do serialowej ekranizacji. Bohaterka pojawiła się na początku gry, kiedy prosi Joela o przemycenie Ellie. Stoi na czele grupy zwanej Świetlikami, która szuka sposobu na stworzenie szczepionki na rozprzestrzeniającą się infekcję. Serial The Last of Us powstaje dla stacji H B O, a scenarzystami produkcji są Craig Mazin, twórca Czarnobyla, oraz Neil Druckmann, dyrektor kreatywny i scenarzysta obu części The Last of Us. Serialowa adaptacja gry nie ma jeszcze wyznaczonej daty premiery. Scenarzysta Czarnej Pantery skrytykował Marvela za złe traktowanie twórców komiksów. Ta-Nehisi Coates, który niedawno zakończył serię komiksów o popularnym superbohaterze, odniósł się do wykorzystania postaci Bucky'ego Barnesa w serialu Falcon i Zimowy Żołnierz. Zarzucił Marvelowi, że pomimo wielkiego sukcesu produkcji, scenarzysta Ed Brubaker i rysownik Steve Epting nie otrzymali żadnej zapłaty. Pierwszy z twórców wielokrotnie wcześniej opowiadał, że ma za złe Marvelowi, że nie tylko nie dostał od wydawnictwa żadnej finansowej gratyfikacji za swoje pomysły, ale nawet informacji o wykorzystaniu wymyślonych przez niego postaci i wątków. Coates przyznał, że jest szczęśliwy, że mógł pracować nad własną serią o Czarnej Panterze i kontynuować współpracę z Marvelem nad Kapitanem Ameryką, ale nie podoba mu się, jak wydawnictwo traktuje swoich twórców. Wyznał, że to nie w porządku, że filmy i seriale stały się wielomiliardową franczyzą, a osoby, które wymyśliły te postacie i wątki, nie otrzymują żadnego procenta z zysków. No i oczywiście obwinia za to korporacyjną stronę Marvela. Pod koniec marca komiksowi autorzy rozpoczęli inicjatywę o nazwie Disney Must Pay Joint Task Force. Do akcji dołączyli tacy twórcy jak Neil Gaiman, Tess Gerritsen czy Chuck Wendig, którzy opowiedzieli się za usunięciem rzekomych niesprawiedliwości w wypłacaniu przez Disneya tantiem za pracę nad ich największymi franczyzami, w tym Gwiezdnych Wojen, Obcego oraz Indiany Jonesa.
Warner Brothers Zaprezentowało nowy zwiastun trzeciej części horroru Obecność. Film pojawi się w kinach już w tym miesiącu i z tej okazji wytwórnia zaprezentowała kolejną zapowiedź kontynuacji słynnej serii horrorów od Jamesa Wana. Obecność trzy, na rozkaz diabła, bo tak nazywa się film, przedstawi historię przerażającego morderstwa i tajemniczych złych mocy. Sprawa wstrząsająca jest nawet dla doświadczonych badaczy spraw paranormalnych Eda i Lorraine Warrenów. Wkrótce małżeństwo staje w obliczu zła, z którym nigdy wcześniej nie mieli do czynienia. Dochodzi do bezprecedensowego procesu, w którym po raz pierwszy w historii Stanów Zjednoczonych podejrzany o morderstwo broni się, twierdząc, że był opętany przez demona. Film zadebiutuje w polskich kinach jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Znany z serialu Kraina Lovecrafta oraz filmu Pięciu Braci e, Jonathan Majors wcieli się w przeciwnika głównego bohatera w trzeciej części Creeda. Aktor negocjuje rolę, a rozmowy są na zaawansowanym etapie, więc prawdopodobnie zakończy się podpisaniem kontraktu. Niestety nic nie wiadomo o roli Majorsa, ale możemy być pewni, że w Creedzie trzy czekać nas będzie ekscytujący bokserski pojedynek. A już wkrótce aktor wejdzie na plan trzeciej części Ant-Mana, w której zagra złoczyńcę znanego jako Kang Zdobywca. Scenariusz do Creeda trzy napiszą Keenan Coogler i Zach Baylin na podstawie historii stworzonej przez Ryana Cooglera. W trzeciej części powrócą Tessa Thompson oraz Phylicia Rashad. W nowej odsłonie Creeda nie zobaczymy niestety Sylwestra Stallone jako Rockiego Balboa, który jakiś czas temu ogłosił, że film powstanie, ale bez jego udziału. Data premiery została wyznaczona na dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I to by było na tyle, jeśli chodzi o porcję newsów, które dla Was dzisiaj przygotowałem. Mam nadzieję, że film był na tyle interesujący, żebyście dali łapkę w górę i zasubskrybowali kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. A my oczywiście widzimy się w kolejnym materiale. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!